W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął, z wyjątkiem syna zatracenia.
Panie, ześlij nam pokój, obdarz darem jedności. Boże, uświęć nas w prawdzie, wesprzyj łaską miłości. Panie, ześlij nam pokój, obdarz darem jedności. Boże, uświęć nas w prawdzie, wesprzyj łaską miłości.
Ale teraz idę do Ciebie, Ojcze, i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Ojcze, uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na ten świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie.
Panie, ześlij nam pokój, obdarz darem jedności. Boże, uświęć nas w prawdzie, wesprzyj łaską miłości. Panie, ześlij nam pokój, obdarz darem jedności. Boże, uświęć nas w prawdzie, wesprzyj łaską miłości.